Dzień dobry, dzień dobry, cześć. Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Drogi słuchaczu i droga słuchaczko, ja nazywam się Anna Antoniak, to jest mój podcast Słowo Miłości na Dziś na kanale Inny Wymiar Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na aplikacjach do słuchania podcastów, albo na kanale Ludzie Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na YouTubie. Jeju! Ja nagrałam już dwieście siedemdziesiąt podcastów, albo dwieście siedemdziesiąt jeden, dwieście siedemdziesiąt pierwszy chyba to jest podcast, moi drodzy, a ma być trzysta sześćdziesiąt pięć na każdy dzień w roku, więc zostało mi jeszcze trochę. A, no tak, bo jeszcze trzy i pół, no trzy miesiące i trochę, no rzeczywiście to tak będzie. E, chciałam powiedzieć, że wczoraj miał być live w poniedziałek, nie odbył się z uwagi na to, że mm, przeziębiłam się trochę. Przewiało mi niestety. Ja mam taki, taką przypadłość, <laughs> można to nazwać, nie wiem jak mam to nazwać, e, ponieważ ja mam długie, gęste włosy. I jak źle wysuszę moje włosy albo ich nie wysuszę, a wyjdę na dwór, e, to po prostu zaraz mi przewiewa. I jeżeli jest lato, jest ciepło, to ja nawet y, bardzo często to robię, że wychodzę z mokrymi włosami na dwór, ponieważ one mi się naturalnie rozjaśniają, ponieważ to są moje włosy. Ale jak już jest taka właśnie pogoda, ostatnio było tak, zaczynało się robić ciepło, dzisiaj już jest na przykład zimno i deszczowo, wczoraj było bardzo ciepło i od czwartku zaczynało się robić tak ciepło, wiecie, fajnie i to był taki zdradliwy czas, że był wiatr, niby słońce i ja wysuszy-, myłam te włosy i potem je wysuszyłam, ale widocznie nie do końca, bo potem poszłam na rower i czułam na tym rowerze, że mi te włosy gdzieś tą głowę przewiewa. No i w sobotę już czułam tak trochę zimno, że coś jest nie tak, a w niedzielę już byłam na, w ogóle byłam na północy, byłam nad morzem sobie i mm, czułam, mm, jak już w niedzielę czułam, że mam stan podgorączkowy i nie było mi dobrze. E, wczoraj wieczorem tak samo e, już po prostu czułam, że mnie chodzi, e, jak jest wieczór, to wiecie, to już taki zimno i tak dalej. E, a po drugie mam kaszel, więc mogę kaszlnąć, mogę psiknąć y, lekko, więc wybaczcie mi, jeżeli tak się stanie. No ale taki, to, to tak jest. Nie biorę żadnych leków, tylko paracetamol wzięłam na noc, żeby się wygrzać. A ja biorę swoje naturalne antybiotyki. To są moje takie mieszanki, które zawsze sobie robię i mojemu dziecku od lat i to mega na nas działa i dwa, trzy dni i po prostu wracam do formy i mój syn też. Napiszę kiedyś o tym książkę, nie kiedyś, tylko w przyszłym roku, na temat właśnie zdrowia i takich naturalnych rzeczy, ponieważ uważam, że jest to najlepsze, co możemy zrobić dla siebie.
Dobrze, a dzisiaj e, chciałabym powiedzieć bardzo ważną rzecz, ponieważ mm, jutro jest środa. E, jeżeli to słuchasz dzisiaj, bo jutro, nie wiem, w zależności, no jak będziesz to słuchał kiedy indziej, to będzie już po fakcie, mm, ale odbywa się bezpłatny webinar Jak uleczyć zranione serce. Jest to webinar, który, na którym opowiadam, będę poszerzać jakby te, te kwestie, które są zawarte w książce i co jest bardzo, bardzo istotne, zapraszam Cię na niego serdecznie, zapisz się. Linka macie pod spodem, nie wiem, czy będzie pod spodem, na pewno jest na Facebooku, na Ludzie Sukcesu, w postach i na wydarzeniu właśnie na Facebooku. Także polecam Wam, żebyście się zapisali. Ewentualnie wrzucę może tutaj pod spód tego linka do zapisu, dlatego że ten webinar jest bezpłatny. Będzie trwał około półtora godziny. Będą pytania, odpowiedzi, to jest też jest fajne. Będzie prezentacja, ja będę wszystko pokazywała jakby, nie jakby, tylko na pewno. I, mm, i co? I uważam, że jest to bardzo wartościowe, dlatego że potem ten webinar wejdzie na sklep i będzie kosztował trzydzieści dziewięć złotych. A jak się zapiszesz, to nawet jeżeli nie będziesz mógł albo nie będziesz mogła jutro być na tym webinarze, to będziesz mieć czas do niedzieli, żeby sobie go odtworzyć. Zostanie on wrzucony, a potem wchodzi na platformę i już będzie płatny. Dlatego polecam Ci bardzo serdecznie, żeby to zrobić. Dobrze, kochani, to jest taka bardzo ważna kwestia. Kolejną kwestią, tak na słowie wstępu, jest to, że książki jeszcze nie ma. Wysyłka ma być po dwudziestego piątego września, mamy już po dwudziestego piątego września. Nie będzie jeszcze wysyłki, dlatego że jeszcze nie mamy książki z drukarni. Były błędy, które musieliśmy poprawić, więc mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze w tym tygodniu i w przyszłym tygodniu będziemy mieć już jakąś pierwszą serię książek i będziemy mogli ją zacząć wysyłać. Wszystko się okaże tak naprawdę w środę albo w czwartek, więc dam znać. Powinniście też dostać maila odnośnie tego i zobaczyć, czy coś do, do Was do, wysłaliśmy i, i tam będzie wszystko opisane. Także to po prostu musimy, musimy jeszcze troszkę mieć cierpliwości. No tak to jest, ale książka jest w przedsprzedaży, jest napisane, że ona jest w przedsprzedaży i dlatego też jest taka cena, dlatego są prezenty. Potem już będzie troszeczkę to inaczej, więc polecam Ci, żeby sobie to ogarnąć teraz, zakupić i po prostu troszkę poczekać. Wiem, że niektórym jest ta książka potrzebna już i teraz, zgadzam się, no ale niestety no, nie przeskoczymy pewnych rzeczy. Wolę, żeby to było zrobione dobrze i żeby nie było tam błędów i pewnych, e, chociaż zawsze się znajdują błędy, no niestety zawsze się znajdują błędy, mm, ale, ale tak jest, że wolałabym, żeby było ich mniej niż więcej. <laughs> Dobrze, e, przechodząc dzisiaj do dzisiejszego tematu, sześć minut już mówię, ja pierdziu, to ile będę mówiła jeszcze? Ech, dzisiaj, kochani, chciałam Wam powiedzieć na temat mm, lęku, ponieważ Miłość nigdy nie jest lękiem. I jeżeli budzisz się rano i, i, i czujesz lęk, to pamiętaj, że nigdy to nie pochodzi od Boga. E, tylko od drugiej strony, czyli od szatana, od złego, e, od ciemnej strony mocy. Jakkolwiek wierzysz, w cokolwiek wierzysz. Mm, I co mogę powiedzieć, że ja dzisiaj, i mówię to szczerze i otwarcie, um, szczerze i otwarcie obudziłam się dzisiaj z lękiem. I nie miałam czegoś takiego od bardzo dawna. I jakby musiałam to przemodlić, musiałam e, posłuchać sobie uwielbienia, musiałam to porozmawiać z kimś, e, ponieważ bardzo dawno nie miałam e, po prostu czegoś takiego, że obudziłam się i jakby czułam zlęknienie. Być może to się stało dlatego, że jakby wydarzenia ostatniego czasu jakby doprowadziły mnie do tego, a po drugie pamiętajmy, że zły ma wpływ na nasze myśli i o tym opowiadam w pierwszej części, jak uleczyć zranione, zranioną duszę. I tam dokładnie mówię, w jaki sposób on działa i jak wkrada i wpuszcza w nasze życie lęk, strach, obawy, e, zwodzi nas, co jest prawdą, co nie i tak dalej, i tak dalej. Więc e, polecam Ci przeczytać jedną i drugą część z, z tej serii książki, Jak uleczyć zranioną duszę i jak uleczyć zranione serce. Link masz pod spodem, e, pod filmem czy pod podcastem lub na stronie ludzie sukcesu kropka com lub na Facebooku, na Instagramie, gdziekolwiek znajdziesz to w postach albo w głównym, na głównej stronie będziesz mieć linka do tego. I co chciałam powiedzieć <laughs> na temat tego lęku? Że kiedy, widzicie, najważniejsze jest to, że kiedy ty czujesz, że, że jakby nachodzi cię lęk, albo nachodzi cię strach, albo zaczynasz wątpić, to, uwaga, największą i najbardziej cenną rzeczą, jaką możesz zrobić, choć to jest najtrudniejsze i zarazem najłatwiejsze, to zwrócić się właśnie wtedy z prośbą do Boga, żeby zabrał to z ciebie, żeby, żeby napełnił cię wiarą, żeby napełnił cię miłością, żeby odrzucił to, co jest teraz w tobie. Uwaga, i sam żebyś powiedział, wypad, ja zawsze mówię, wypad dziadu jeden z mojego życia w imieniu Jezusa. <laughs> Normalnie zawsze mówię to w taki sposób i od razu przełączam się na inny tryb. Dlatego, że znam jakby sztuczki umysłu i znam sztuczki jego w jakiś sposób, dlatego, że ja łączę właśnie ten rozwój i duchowość, ponieważ kiedyś tylko jakby zajmowałam się duchowością, yy, przepraszam, yy, tylko rozwojem i, yy, i dla mnie nie umiałam ogarnąć innych rzeczy, dlaczego tak się dzieje, a nie inaczej. Więc kiedy poznałam duchowość i poznałam dobrą i złą stronę tego świata mm, duchowego, więc wiem, w jaki sposób to działa i jak można się temu y, przeciwstawiać. I polecam Ci, naprawdę przeczytaj tą książkę Jak uleczyć zranioną duszę. To jest mocne, co się tam dowiesz. Z drugiej strony może nie będzie Ci się to podobało, E, i będzie się jakby kłóciło z tobą, ale kiedy otworzysz się na to yy, i, i zobaczysz, że rzeczywiście coś w tym jest, wtedy będzie ci łatwiej przezwyciężać każdą złą myśl, każde właśnie zlęknienie, każdy strach, każde y, jakieś złe działanie w, w twoje, które będziesz chciał wykonać, y, po to, żeby czuć spokój. I, i właśnie wtedy, kiedy jakby ja czuję ten lęk, to oddaję to Bogu i potem jakby czuję taką ulgę i czuję spokój, bo mówię, Boże, Ty się tym zajmij. To, to ja oddaję Tobie, bo ja nie chcę się tym zajmować i nie chcę już tego czuć, bo to nie jest moje. Po prostu to nie pochodzi od Ciebie, bo w niebie nie ma lęku, pamiętajcie, nie ma lęku. I w Jezusie, i w Bogu nie ma lęku. Absolutnie nie ma i nie będzie. To tylko może pochodzić od drugiej strony. Bardzo ważna kwestia, że taki zdrowy lęk jest jakby dobry, czyli na przykład taki, że wiesz, że jak, nie wiem, wsadzisz sobie rękę do ognia, no to boisz się, że sobie je przypalisz, albo stoisz, nie wiem, na dziesiątym piętrze i że masz skoczyć, no to wiadomo, że się zabijesz. Więc taki naturalny odruch lęku jest dobry, ponieważ on nas chroni jakby przed tym, żebyśmy coś zrobili sobie złego. Ale nie wtedy, kiedy budzisz się i przychodzą do ciebie jakieś myśli, które atakują twoje serce i twoją duszę. I tego ci życzę i życzę ci właśnie, mm, znaczy tego ci życzę, życzę ci te, tej mądrości, żebyś właśnie w tym momencie, kiedy coś takiego przychodzi, żebyś kliknął i zaczął zmieniać to. I, i, i jeżeli raz to zrobisz i w tym momencie właśnie jakby pójdziesz za tym, to uwaga, zawsze kolejny krok będzie łatwiejszy, dlatego że już raz pokonałeś siebie. I zawsze ten kolejny raz będzie o wiele łatwiejszy. I tego Ci życzę, ściskam, do usłyszenia, do zobaczenia, hej!